Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na otwarciu wystawy poświęconej korporacjom akademickim Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, działających w latach 1922-1939. My, młodzi ludzie, w pewnym okresie po prostu postanowiliśmy działać i dotarliśmy do informacji o tym, że istniały kiedyś korporacje akademickie na KUL-u i w ogóle w Polsce. I pomyśleliśmy, że to jest bardzo dobra forma działalności, przez to, że w korporacjach chodzi przede wszystkim o samokształcenie, samodoskonalenie, rozwój osobisty. I jest to też odpowiednie dla młodych ludzi, bo jest okraszone taką dużą dozą humoru, rozrywki, dobrej zabawy oraz jest to też w takiej formie bardzo historycznej, ale na pewno nie archaicznej. Są tutaj odpowiednie zwyczaje, odpowiednie tak zwane komą, stroje, dekle, bandy korporacyjne, także to wszystko bardzo nas zaciekawiło i pomyśleliśmy, że to jest idealny pomysł na nasze czasy.
Korporacje studenckie stanowiły bardzo istotny element życia akademickiego w okresie przedwojennym. Teraz się odradzają. To ogromna szansa aktywizacji studentów także wokół wartości jak honor, ojczyzna, Bóg, przywiązanie do tradycji. Tak, zatem bardzo się cieszę, że dzisiaj mogliśmy oglądać tę wystawę, że ta wystawa jest szerszym elementem działań naszych studentów w tym zakresie. Będzie bardzo interesująca konferencja. Wyrażam ogromną satysfakcję, że nawiązując do dobrych tradycji przedwojennych na terenie KUL-u tworzą się grupy studentów, którzy organizują swoje życie wokół bardzo ważnych wartości.
Każdy student, mężczyzna do nas może przystąpić, natomiast nie może się zapisać. Zazwyczaj to my zapraszamy danego kandydata do nas. On chodzi na kilka spotkań, później proponujemy mu wstąpienie do korporacji, musi złożyć odpowiednie podanie, ale nie zostaje członkiem pełnoprawnym. Najpierw zostaje tak zwanym smykiem, musi się nauczyć tego, jak być korporantem, musi poznać historię korporacji, musi ten staż kandydacki odbyć i po jakimś czasie tacy kandydaci zdają dopiero egzamin, tak zwany egzamin barwiarski, żeby otrzymać pełne barwy, czyli być członkiem pełnoprawnym. Zachęcam oczywiście, bo to jest taki sposób na przeżycie tych studiów jak najbardziej z pożytkiem i z humorem, z radością.